Cześć! Minęło parę tygodni od mojej ostatniej nagrywki na kanale na YouTube, ale wszystko dobrze. Ostatni czas był dla nas mega pracujący, zespół się rozrósł, nowe projekty i również samo Allegro bardzo się zmienia. Także w tym materiale dzisiaj chciałbym Wam pokazać, co Was czeka w 2022 roku, bo zmian naprawdę jest sporo. Właśnie dziś, 24 stycznia, wyskoczyła informacja dotycząca zmian w najbliższym kwartale. Już od lutego, tego czego możemy się spodziewać, to możemy spodziewać się nowego programu, który zastąpi program szybkich wysyłek, nazywa się Allegro Progress. Spójrzcie sobie koniecznie, zobaczcie, jak możecie trochę zyskać, trochę zaoszczędzić na tym, że będziecie szybko wysyłać. No i tu oczywiście to, o czym powtarzaliśmy w 2021 roku. Szybki czas wysyłki to będzie to, na czym e-commerce będą się skupiały i Allegro również. To, co może Was zaskoczyć, to zmiana od 8 lutego, która została bardzo fajnie skomunikowana. Ja tylko przeczytam. Będziemy mogli zakończyć powielone oferty tego samego przedmiotu. Oczywiście wdrażając się w tą informację, dowiecie się, że chodzi o ten sam NIP, te same tytuły, parametry i ANY. Będzie można mieć dwie takie oferty. Prawdopodobnie wynika to choćby z tego, że niektóre NIP-y mają to konto w strefie marek i to zwykłe, więc taki mały ukłon w stronę sprzedających. Fajnie. Natomiast ta zmiana już była mało tak komunikowana, można było jej się spodziewać, bo były przeprowadzane przez Allegro ankiety. Był też na przełomie października i listopada taka mała zajawka była dotycząca trzech kategorii: sandały, z tego co ja pamiętam, erotyka i zegarki. Tam oczywiście znaleźliśmy rozwiązanie. My Polacy jesteśmy dosyć takim sprytnym narodem, więc da się w pewien sposób znaleźć to rozwiązanie, które nikomu nie będzie przeszkadzało, ale na pewno to jest ten moment, w którym niektórych to może mega zaboleć, więc przejrzyjcie swoje oferty, żeby się nie okazało, że ta sprzedaż jeszcze bardziej tąpnie niż w drugiej połowie stycznia, kiedy zaczęły się ferie, kiedy po wypłatach nie wszyscy dostali tyle, ile oczekiwali w związku z nowym programem, który wszedł w życie 1 stycznia. Kolejne zmiany, które tutaj widzicie, to Allegro przetłumaczy Wasze oferty na język angielski i tego też można było się spodziewać, chociażby przez to, że panel został przetłumaczony na język angielski, chociażby z tego, że Allegro nakłaniało w Akademii Allegro do nauki języka angielskiego, chociażby Allegro uruchomiło możliwość wysyłki w naprawdę atrakcyjnych cenach, więc jeśli tego nie macie, dodajcie do wszystkich krajów Unii Europejskiej, więc przyjrzyjcie się, to jest coś, co trochę pracy znowu nam narobi.
O programie Ale Progres mówiłem. Jeszcze jedna taka ciekawostka, bo jeżeli wystawiacie oferty z Baselinkera czy z DAR, pewnie nie mieliście tej przyjemności i nie widzieliście, że jest taki fajny paseczek dotyczący ceny, tak? Przegląd cen danego produktu, jest to robione po EANie. Najprawdopodobniej macie tu podpowiedzi, ilu sprzedawców sprzedaje ten produkt, w jakich widełkach cenowych, który jest najtańszy. I mam nadzieję, że tu nie chodzi, zamiarem nie było pokazania najniższej ceny i walki konkurencyjnej, tylko w mojej opinii to też, co powtarzamy dosyć często od 2020 roku, że na Allegro bardzo ważne jest budowanie swojej marki, da się to robić oraz te wyróżniki, które są istotne, bo to na samym końcu też wpływa na decyzję zakupową klienta i nie tylko cena. Jest grupa osób, które są wrażliwi cenowo, ale według naszych obserwacji, doświadczeń tego, co robimy, no, nie wszyscy kierują się tylko tym, czasami jest ważna wygoda, chociażby ta szybkość dostawy czy opinia o kupującym. Więc to jest kolejna taka wskazówka, może ją gdzieś tam ominęliście. I jeszcze kolejna w ostatnim czasie podczas webinaru Allegro pokazało nowy panel Trade Analytics. Fajny, to co mi się tam podoba, to są trzy rzeczy. Trochę Was przyciągnę do kolejnego odcinka, ale jedna z tych rzeczy dotyczy chociażby zapisywania raportów. Więc coś, czego nie było, pojawiło się, więc fajne, że w końcu to jest. No i przede wszystkim zmieniła się szablon Allegro, sama oferta jest inna. Nie wiem, czy to zauważyliście, ale otwierając sobie dzisiaj ofertę, już na samej górze mamy nie tylko liczbę ocen, ale również recenzji. Pierwsza rzecz, która się zmieniła. Druga rzecz mega mnie pozytywnie zaskoczyła. Lepsza ekspozycja od samej góry po prawej stronie, jeszcze jeżeli mamy abonament, ekspozycja nazwy sprzedającego, jego loginu, chociażby też jego wykupionego loga, jeżeli oczywiście inwestuje w tą formę promocji. Przechodząc niżej, zniknęła liczba sprzedanych sztuk. Widzimy tylko, ile osób kupiło dany przedmiot, chociażby, no nie wiem, ktoś kupuje ołówki na sztukę, to zobaczymy tylko liczbę ołówków, nie zobaczymy liczby ołówków, tylko liczbę osób, które to kupiło. Kolejną zmianą, zobaczcie, w tym momencie pojawia się taki paseczek u samej góry, taka pływająca ramka, która pozwala w każdym momencie dać produkt do koszyka. Mega fajne w sklepach internetowych, to się fajnie sprawdza, podnosi konwersję. No i na samym końcu inne przedmioty tego produktu, Allegro idzie w produktyzację.
Tutaj też wspomniałem, że budowanie marki jest dosyć istotne, nie tylko konkurowanie ceną, ale to, co jest najważniejsze, to może dziwnie zabrzmi, ale sprzedawanie na Allegro zaczyna się od kupowania, czyli od odpowiedniego wyselekcjonowania towarów, które chcecie. Oczywiście możecie mieć te towary, co mają wszyscy, ale tam często będzie duża bitka cenowa, tak? Przede wszystkim przeanalizujcie rynek, zobaczcie trendy, co fajnie wprowadzić na Allegro. Możliwości jest multum, naprawdę inspiracje, czy z zachodu, czy z potrzeb klientów, czy nawet czasami z telewizji. Pamiętam takie przypadki, że jeden insight, jedna wskazówka, jedna wiadomość pozwoliła kilku sprzedawcom zatowarować się bardziej, bo to, że chociażby przyjdzie choroba, której nazwy tu nie wypowiem, no będzie w Polsce również miała miejsce. Można było dowiedzieć się wcześniej z innych danych, z innych raportów, jak to było na wschodzie i zaopatrzyć się w niektóre produkty więcej i na tym po prostu to zmonetyzować. I jeszcze jedna taka moja wskazówka odnośnie ofert. Macie też możliwość zobaczenia sobie tych ofert, czy to w aplikacji mobilnej, czy mobilowo, jak to się wyświetla na telefonie. Zbadaj i tutaj Ctrl-Shift-M i widzimy, jak to się będzie prezentowało w wersji mobile, ale też za każdym razem warto przejrzeć sobie, jak to wygląda na telefonie, bo chociażby, zwróćcie na to uwagę, nie ma tutaj nic powiedziane o rękojmi, a w aplikacji taki komunikat się pojawia. I moje pytanie, czy zobaczyliście w nowej wersji szablonu Allegro jakieś dodatkowe elementy, których ja nie znalazłem, albo coś, co różni aplikację od wersji desktopowej? Zostawcie komentarz, zostawcie łapkę w górę, to też nas motywuje do kolejnych materiałów, a kolejne 5 czeka w poczekalni, więc tylko od Was zależy, jak szybko je uruchomimy. I chciałbym Was również zaprosić do udziału wspólnie z vsprint.pl, z naszą agencją, do emisji reklam na stronie głównej. Dzisiaj wiadomo, że no nie jest najlepszy czas sprzedażowy, nie porównujmy się do grudnia, no chyba że sprzedajemy narty albo sanki. Ale wracając, to mamy możliwość dosyć tanią, bo 9 zł za 1000 wyświetleń, emisji reklamy na stronie głównej. My dla Was taką reklamę zrobimy, poprowadzimy za 0 zł, dodatkowo dorzucimy 300 zł netto na emisję, jeżeli tylko Wy zainwestujecie w nią 300. Czyli naprawdę dosyć atrakcyjna oferta. Jeżeli jesteście zainteresowani, na dole będzie możliwość skontaktowania się z nami. Zachęcam.
Robimy takie reklamy, jest to budowanie przewagi konkurencyjnej, jest to sprawdzenie jakiejś nowości, to czego może ta konkurencja nie mieć, więc jest taka chwila dosyć tania, żeby to przetestować i sprawdzić u siebie. I też wskakujcie na nasz profil na Facebooku, do grupy zapraszamy, która już niedługo będzie miała 4000 grupowiczów. Coraz więcej naprawdę fajnych, ciekawych wątków. Staramy się oczywiście te treści dobierać, pokazywać nowości. Jesteśmy na Instagramie, też polubcie, kanał na YouTubie zasubskrybujcie. Jesteśmy też na TikToku, co ciekawe, jest blog, jest portal na fejsie, jest coraz więcej. Uruchamiamy kolejne, gdzie możecie nas znaleźć. Co ciekawe, staramy się nie powielać treści. W każdym miejscu jest coś innego, więc to też jest ciekawie. No i jeżeli potrzebujecie wsparcia, zapraszam do audytu, czy to darmowego, tego, gdzie wskażemy 3 ciekawe wskazówki, co już Wam pomoże zwiększyć zasięgi, czy tego płatnego, jak również do współpracy przy adsach Allegro, bo to temat naprawdę ważny sprowadzania tego ruchu. Co ciekawe, no wracając do, to Wam nawet pokażę na żywo, wracając do tej informacji, że Allegro będzie czyściło duble, będzie usuwało oferty, taki mały trik, komu uda się odpowiedzieć, to na pewno jakąś nagrodę znajdziemy, ale wpisuję sobie długopis na egzamin i nagle pojawia mi się oferta, nie będę w nią klikał, która no nigdzie nie ma słowa egzamin, a jednak ta oferta to się wyświetliła. No i jak to się dzieje, no jeżeli wiecie, odpiszcie, jeżeli nie, to my jako agencja takie rzeczy robimy, to pozwala przetrwać te trudne czasy, więc zapraszam do kontaktu, chętnie sprawdzimy Wasz potencjał, chętnie pomożemy. I tyle na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, czy potrzebujecie więcej takich materiałów i do następnego.